W środę Aksam Unia niespodziewanie przegrała w pierwszym meczu pierwszej rundy fazy play-off z MMKS-em Podhale Nowy Targ 2-3 po rzutach karnych. W piątek drużyna z Oświęcimia wygrała w meczu wyjazdowym 5-2. Trzecie spotkanie odbyło się w sobotę 12 lutego w Nowym Targu. W pierwszej tercji gra była wyrównana. Zawodnicy rywalizujących ze sobą drużyn nie stwarzali wielu sytuacji, po których mogłyby paść bramki. W drugiej minucie groźnie strzelał Milan Baranek. Chwilę później Robert Krajczy z bliska próbował pokonać Tomasza Rajskiego. Bramkarz nowotarskiego klubu błędu nie popełnił. Tak jak w dwóch poprzednich meczach, w sobotę pierwsi bramkę strzelili podopieczni Jacka Szopińskiego. Stało się to w 23 minucie. Gospodarze grali wtedy w osłabieniu, gdyż na ławce kar siedział Piotr Kmiecik. Kamil Kapica otrzymał podanie od Marcina Kolusza i silnym strzałem pokonał Przemysława Witka. W 29 minucie dobrą akcję przeprowadzili biało-niebiescy. Lukas Zicha zagrał gumę do Roberta Krajczyego. Niewiele brakowało, by Słowak przerzucił ją nad bramkarzem MMKS-u. W tej samej minucie Zicha podał krążek Mirosławowi Zatce, a ten popisał się silnym i precyzyjnym strzałem z okolic bulika i wyrównał stan rywalizacji. W 34 minucie krążek do siatki skierował Petr Walusiak. Sędzia słusznie bramki nie uznał. W 46 minucie goście wyszli na prowadzenie. Zawodnicy Aksamu Unii przeprowadzili szybką akcję i rozmontowali obronę gospodarzy. Robert Krajci podał krążek przed bramkę Waldemarowi Klisiakowi. Kapitan biało-niebieskich i żywa legenda oświęcimskiego klubu wykorzystał okazję. W 51 minucie znajdujący się przed bulikiem Marek Modrzejewski przekładał sobie krążek na łopatce kija i groźnie strzelił. Rajski nie dał się pokonać. W 56 minucie za bramką walczył Petr Walusiak. Zdołał on podać gumę do Klisiaka. Rajski skutecznie interweniował i uchronił swój zespół przed utratą gola. Pod koniec meczu hokeiści MMKS-u stworzyli kilka groźnych akcji. Nie udało się im jednak pokonać bardzo dobrze grającego Przemysława Witka. 9 sekund przed końcem meczu nic nie mogło powstrzymać Lukasa Zichy przed umieszczeniem krążka w pustej bramce. Wcześniej Jacek Szopiński wycofał bramkarza.
Aksam Unia pokonała MMKS Podhale 3-1. Taki sam wynik jest w rywalizacji play-off. Do awansu do drugiej rundy fazy play-off biało-niebieskim brakuje jednego zwycięstwa. Przed szansą zadania ostatecznego ciosu staną we wtorek w Oświęcimiu.
Takže viděl jsem, že Podhale nasadilo 4 ataky vlastně tradičně, takže hráli a tak jsem si myslel, že naši závodníci šednou a nebudou mít sílu vlastně a chtěli jsme hrát odzadu dřívějším meču a od počátku ten meč byl nahoru dolů, vlastně dvě ty terci a takže já myslím si, že jsme byli šťastnější, bych powiedział, že jsme střelili, tam už vlastně rozhodovali, kdo střelí za stavu 1-1, do střelí branku, tak tato družina vyhrá a myslím si, že se to potvrdilo, no, takže vlastně od těch ostatních 8-10 minut jsme hráli na dvě formace a myslím, že jsme to taktyčně sehrali, že jsme nezrobili dużo nějakých takových nějakých blendů v té koncovce, takže myslím, že jsme vyhrali šťastnější, no. Tak bych powiedział. A hokej si myslím, že tak se má hrát v playoffu. Tvrdý hokej, myslím, že.
No mecz na pewno był wyrównany, trzymał do końca w napięciu i tu do końca ważyły się te losy. No, nie było wiadomo, która z drużyn może przechylić na swoją szalę ten wynik. No wiadomo było, że kto strzeli pierwszy bramkę na 2-1 w trzeciej tercji, będzie miał tą przewagę psychiczną. No i tak się stało. No, popełniliśmy błąd przy zmianie i poszła kontra i dostaliśmy tą bramkę. No i później brakowało już i sił, i jeszcze do końca wiary w to, mimo iż tam jeszcze jakieś sytuacje stwarzaliśmy, to jednak no zabrakło tej siły, żeby to jeszcze przecisnąć, strzelić tą bramkę. Może jeszcze trochę szczęścia. No, mecz był, tak jak mówię, bardzo wyrównany i do końca było nie wiadomo, która ta drużyna może wygrać. No, dzisiaj znowuż przegraliśmy, no, mieliśmy dwa mecze u siebie, dwa przegrane. I trudno, no, teraz mamy jeszcze szansę w Oświęcimiu i na pewno jeszcze nie jest koniec tej rywalizacji. Tu cały czas się gra do samego końca i na pewno my będziemy walczyć do końca.